Witajcie moi kochani, ja jestem Dziki89, a to jest mój pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft. Raczej to będzie przygody Minecraftowca, tak chcę nazwać tą serię. To będą 10-minutówki, ja już sobie włączam tutaj czasomierz. No i to będą 10-minutówki, dobra. To ja może już tutaj zrobię nowy świat. Dobra. <clears throat> No, dobra. To 10 minut jedziemy. Dyn, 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 dyn. Okej. I proszę, żeby nie śnieg. Fuck, śnieg. No fuck, śnieg. No fajnie. Pięknie. Tego, czego nie lubię. No dobra. Na początek oczywiście gry trzeba oczywiście no porozwalać trochę drzewa. Poczekajcie, tylko ja może tutaj zmienię sobie na normalną, no bo tak to może mi się troszeczkę mulić. A tak to raczej mulić mi się nie będzie. No. I właśnie tego nienawidzę w Minecrafcie. Jest śnieg, a zaraz obok jest pustynia. No to jest trochę takie głupie, że tutaj jest zima, a tutaj od razu pustynia. Brakuje tu takich klimacików, nie? Lubicie biom zimowy? Ja nienawidzę, wprost nienawidzę. Modlę się zawsze, gdy robię nowy świat, żeby nie było biomu właśnie zimowego. Musiał być. Fajnie. Ja nagrywam w 60 FPS-ach. Nie powinno mi się mulić wcale, ale dobra. Jeszcze tak gdzieś jedno drzewko takie tutaj. Wytnę sobie. Wytnę. Ha. Dobra.
Kiedy wyjdzie seria ze Skyrima? Bo tu tutaj też dużo osób... No dobra, nie dużo osób, ale... No kiedy ona po prostu wyjdzie? Myślę, że jutro, dzisiaj może jeszcze nakręcę z Realm of the Mad God, tej gry, co ja wczoraj mówiłem w informacjach, jak ktoś oglądał. A muzyka Dzikiego to jest po prostu taki testowy główienko, które tak naprawdę nie ma żadnego sensu. No dobra. Mamy już 28 tych drewienek. Powinniśmy teraz poszukać jakiejś bardziej, nie wiem, no miejsca na bazę, nie? Bo nie będę przecież mieszkał na pustyni. No dajcie spokój. O, tam jest taki zwyczajny biom. Więc tam może jak jest zwyczajne drzewko, to znaczy, że jest taki zwyczajny po prostu biom. Taki podstawowy, który był w Alfie. Aha, i gdy... No nie, dobra, to może później, bo ja mam taką fajną serię, który mi podał kolega. Coco Binks! Nie, muszę zdobyć jego wełnę, ona jest bardzo rzadka. Warto zrobić bardziej nożyczki, ale dobra. Muszę sobie zrobić teraz. Yeah! Mam Coco Binksowe. Te takie brązowe. Dobra, zrobię sobie crafting table. O jest. Zrobię sobie również deseczki, zrobię sobie hopsa hops. Zrobię sobie mieczyk, w którym bym mógł zabijać te właśnie nieprzyjemne. Znaczy jak nieprzyjemne, no fajne stworzonka. No niestety, ale czy potrzebuję wełnę, żeby zrobić łóżko? Na noc. Drugi Coco Binksowy. Ja pierniczę, ale mam fajne szczęście. Dobra, już mam tego. Teraz powinniśmy po drugie... Zrobię sobie porządek. Po drugie